Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać, co na chwilę obecną mamy w sprzedaży składów na kołach dziesiątkach, czyli dla e, dorosłej e, osoby. E, po prawej stronie z tyłu widzą Państwo rząd quadów Hammer. Są to quady w pojemności dwieście pięćdziesiąt, dwieście, sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, Hammer sto pięćdziesiąt ma automatyczną skrzynię biegów, a dwieście i dwieście pięćdziesiąt manualną skrzynię biegów. Są to quady na kołach dziesiątkach, e, posiadające fajne wyposażenie, szperacze, handbary, oparcia, lusterka. Z tym, że trzeba zaznaczyć, że są to quady bez możliwości rejestracji. Tutaj ostatni, e, sz-, ostatnia sztuka modelu Bashan dwieście pięćdziesiąt, Bashan One. E, ten quad, e, to jest quad z homologacją drogową na aluminiowych felgach. E, jest to ostatnia sztuka, czekamy na dostawę nowych. Tylko tak jak mówię, Hammer był bez homologacji, ten jest z możliwością rejestracji. Tutaj kolejne quady bez możliwości rejestracji, to są modele Forcraft. E, mamy tutaj modele w kolorze czarny mat z niebieskim, e, i kolor militarny. Militarny kolor ma aluminiowe, e, felgi, quad dwieście pięćdziesiąt, e, z automatyczną skrzynią biegów. E, a tutaj w rządku stoją quady z możliwością rejestracji modelem Magnum dwieście pięćdziesiąt w kolorze niebieskim, czerwonym i zielonym, czyli militarnym. No i teraz co mamy z większych quadów? Oczywiście z możliwością rejestracji. E, tutaj model T G B tysiąc. E, to jest, e, oczywiście homologacja T trzy B, quad z możliwością rejestracji. E, z tyłu model C F Moto U-Force osiemset, tak zwany samochodzik. Przejdziemy z tej strony. U-Force osiemset. E, tutaj mamy T G B Target sześćset z napędem cztery na cztery, sportowy quad również z możliwością do rejestracji. E, I tutaj ostatnia sztuka, e, quada C F, e, to jest Access Motors czterysta, sportowy quad, e, z napędem na dwie osie, też z możliwością do rejestracji Access Motors czterysta. Czekamy na kolejne dostawy quadów T G B, e, i C F Moto.